Wysłuchanie przesłania Boba Frasera w czasie ostatniej konferencji, jaka została zorganizowana we Wrocławiu, wniosło w moje życie modlitewne swego rodzaju nowy porządek. To może nie jest tak, że nigdy wcześniej nie adorowałam Boga, ale chyba po raz pierwszy zdałam sobie sprawę z tego, jak ważny jest porządek modlitwy, że kiedy zaczynam od adoracji, kiedy zaczynam od wyznawania tego, kim Bóg jest, kiedy moje oczy wznoszą się ku temu, który jest na górze, reszta mojej modlitwy zostaje temu podporządkowana. Myślę właśnie, że to jest takie istotne i dla naszego umysłu, i dla naszego serca, żeby zacząć właśnie od ustawienia Boga we właściwym miejscu, na Jego tronie w niebie, jako tego wszechmogącego, wszechwładnego, suwerennego, a jednocześnie pełnego miłości, tak nam bliskiego i tak bardzo tęskniącego za nami. I uświadamiamy sobie, jak my za Nim tęsknimy i wtedy naprawdę wszystkie inne rzeczy nabierają właściwej miary wobec majestatu Boga, wobec Jego piękna, wobec tego, kim On jest naprawdę. Bardzo się cieszę, że mieliśmy okazję posłuchać tego i to naprawdę wniosło dużo w moje życie modlitewne. I bardzo bym chciała zachęcić wszystkich i do wysłuchania, ale również do skorzystania z tego podręcznika, który jest dostępny w języku polskim. On jest prosty, ale bardzo głęboki i rzeczywiście nie musimy sami szukać wersetów, aby Boga adorować. Ktoś już zrobił tę pracę i ja muszę powiedzieć, że codziennie z tego korzystam i jestem pobłogosławiona.
Jedno z przesłań, które naprawdę dotknęło mojego serca, jest to, że kiedy adorujemy Boga, kiedy wysławiamy Go, kiedy mówimy o tym, kim jest, to wtedy Bóg uzdrawia w naszych sercach obraz tego, kim On naprawdę jest. I rzeczywiście zwróciłem uwagę na to, że kiedy zaczynam adorować Pana, zaczynam się skupiać na Nim, na tym, kim On jest, na tym, co myśli, na tym, co czuje, to coś dzieje się w moim wnętrzu takiego, że kiedy przychodzę do Boga w jakimkolwiek innym obszarze, przychodzę z modlitwą prośby, czy przychodzę z jakąś sytuacją, to moje emocje, mój umysł zupełnie inaczej się zachowują, dlatego że wcześniej adorowałem Go, czyli napełniałem swój umysł poznaniem tego, kim On naprawdę jest. Także ten czas adoracji, taki bardzo praktyczny, który mieliśmy na tej konferencji, bardzo przemienił moje osobiste życie. Tam też został przy tej okazji taki podręcznik o adoracji Boga wydany. To jest 6 stron może wstępu, plus 40 stron różnego rodzaju wersetów, które mówią na temat tego, kim jest Bóg. Był też dla mnie ogromną pomocą. Razem z żoną weszliśmy w jakiś taki nowy etap uwielbienia w naszym domu, takiej właśnie adoracji, uwielbienia tego, kim jest Bóg. I widzę, że moje serce osobiście jest naprawdę przemienia się wtedy, kiedy adoruję Boga.
Dla mnie najważniejszą rzeczą na konferencji to był temat adoracji Boga. To był temat, który mnie bardzo poruszył i w zasadzie zmienił moje życie modlitewne, bo zaczęłam moje modlitwy, właśnie to zaczynam od adoracji Boga na pierwszym miejscu i widzę, że to jest bardzo ważne, żeby Bogu powiedzieć, kim jest dla nas i żeby to ogłaszać. Nie tylko myśleć, nie tylko czytać, wiedzieć, ale żeby to wypowiadać i ogłaszać. A wtedy to staje się prawdą, wtedy staje się to dla nas żywe i właśnie to jest, no wtedy to mamy pełną świadomość tego, jak jest. To ma wtedy moc nad naszym życiem. Także temat adoracji Boga jest bliski mojemu sercu bardzo i myślę, że to jest bardzo ważna rzecz.